Witajcie, moi drodzy. To, co się wydarzyło ostatnio, po prostu nieprawdopodobne jest. Chodzi mi o to na tym uniwersytecie, co chłop, 22-latek, u babie łeb uciął ją, zaczął jeść. Słuchajcie, schizofrenia paranoidalna to jest straszna choroba. Uaktywnia się w wieku niektórym 21-22 lat i prawdopodobnie, już mówią, że tak jest, nie? Niestety nie zdiagnozowali mu, głosy zaczęły się pojawiać i świat się człowiekowi jednemu, drugiemu i trzeciemu rozpadł na kawałki. No i nie można, i wiecie, bo Rewo, tak mówię do ciebie, kurwa, typie jeden, kurde, zabetonowany, kurde, z tunelowym myśleniem, jak głaz, kurde. Masz taką wrażliwość na ludzi, jak otoczak w wodzie, że ta woda płynie, kurde, to są ludzie, a ty tak stoisz, tak ja uważam, że trzeba karę śmierci, ja uważam, że to nie zmienię tego nigdy, nigdy nie zmienię. No ludzie, mój dziadek z Syberii, który przeżył wojnę, jest bardziej od ciebie był otwarty na niektóre rzeczy niż ty. Mam nadzieję, że to tylko gra pozorów pod publikę. Słuchajcie, i teraz tak, o co mi chodzi? Wszyscy wiedzą, przypomnę. Kilka dni temu zdarzyła się straszliwa tragedia. Student trzeciego roku, bardzo dobry uczeń z dobrego domu, wtargnął z siekierą na uniwersytet i zatłukł portierkę, odciął jej głowę i zaczął ją jeść. Ja nie wierzyłem, dlatego czekam aż tyle, bo ja nie wierzyłem w to, nie wierzyłem, że tak jest, ale skoro dziesiątki portali to wszystko powtórzyło za prokuratorem, za tymi wszystkimi, to jest prawda. I teraz tak, nie powiedziano tam ani razu, że był pod wpływem narkotyków. Nie powiedziano tam ani razu, że był pod wpływem alkoholu i jakichś dziwnych rzeczy. Więc jedynie co ja myślę, niestety w wieku 21-22 lat u młodych chłopców uaktywnia się schizofrenia. I mamy tutaj problem. U mnie było to samo. Chłop, mój syn doniósł mi, tak, że nowy przyjaciel mamusi chodzi i gada do twórcy i szykuje się na koniec świata. W sekundę syn się znalazł, u mnie sprawy są, gościa już nie ma i jest wszystko poukładane. Bo to nie jest zabawa. Przestanie brać leki albo zacznie się narkotykami się leczyć i no i takie właśnie rzeczy mogą wystąpić. Także moi drodzy, ale o co mi chodzi? Bo to wszystko wiemy, wszyscy o tym huczą i jest tragedia. Tylko posłuchajcie. Tego Rewo właśnie, tak? Jak mówi, że kara śmierci, bo to jest ewidentne. Słuchaj, chłopie, i wy, którzy jesteście za karą śmierci. W naszym świecie, odkąd pamiętam, była kara śmierci, były tortury, było łamanie, odcinanie rąk, rozwalanie, masakrowanie tych zbrodniarzy, robienie krzywdy na lewo i prawo.
I my jako cywilizowany kraj poukładanych ludzi doszliśmy do tego podczas doświadczeń empirycznych na żywej tkance narodu poprzez lata, setki lat, że kara śmierci nie działa odstraszająco, a nawet działa bardzo mobilizująco bandziorów do skrajnych sytuacji. Bo jeżeli ja idę na złe i wiem, że za to, co zrobię, może mnie czekać kara śmierci, to jestem bezwzględny. To już się nie cofnę przed nikim, bo wiem, że i tak zginę. A jeżeli mam w głowie z tyłu, że dostanę dożywocia po 30 latach, może mnie wypuszczą, to mi ta ręka może drgnąć. Takie jest badania, takie są, proszę sobie to wszystko, kurde, poogarniać i to jest, i my jako penitencjarny kraj, który dajemy szansę wszystkim, tak? Ładujemy tego typa na 30-40 lat i tam patrzymy, co z nim. Jeżeli nie ogarnie, to już sobie tam zostanie. Jeżeli po 30, po 10 latach człowiek jest całkiem inny. Ten 22-latek jako 40-latek będzie całkiem innym człowiekiem. Ten 16-latek, co tą biedną Maję zabił z szczególnym okrucieństwem, za 30 lat będzie starym dziadem, innym, ogarniętym, całkiem inaczej będzie myśleć. Dlatego nie powinna być kara śmierci, ponieważ ci ludzie mają szansę zmienić swoje podejście, bo młody gówniarz myślący emocjonalnie i sercem jest kimś innym w 100% niż 40-parolatek, który siedzi 30 lat w więzieniu i ma czas przemyśleć, co zrobił. I ma szansę nie wrócić do tematu. Ale jeżeli zobaczą ci w więzieniu, że wróci, no to go tam, bo są specjalne ośrodki, z których nie wychodzą już tacy. Pedofile zawodowi. I są ośrodki, oni tam już zostają na zawsze. Nie mają prawa wyjść, są wolni, ale mają takie... I opłaca się trzymać taki kurort, jak ja to mówię w cudzysłowie, taką bursę dla tych ludzi, niż wypuścić ich na ulicę i co to będzie. Tak uważam ja, to jest moja osobista, że absolutnie z tej kary śmierci to już dobrze żeśmy zrezygnowali. I następna sprawa, dlaczego nie kary śmierci? Nie ma gorszej kary, jak wyrzuty sumienia dla człowieka, do którego po latach doszło, co zrobił. A do wielu dochodzi. Oni biorą na siebie winę i zaczynają w poczuciu winy żyć. I albo sami z sobą skończą, tak? Albo będą siedzieć i zmasakrować. Nie ma gorszej kary niż uwięzienie tygrysa w klatce. Nie ma gorszej kary niż uwięzienie młodego chłopaka, który chciał szumieć, skakać, cały świat do niego, bogaci. Teraz mówię o zabójstwie tej biednej dziewczyny, co chłop do Grecji uciekł. Przecież to byli milionerzy. Oni mieli swój zakład produkcyjny, fabrykę, tak? I młody już nigdy z tych dobroci nie skorzysta. On będzie siedział kupę lat, a jak wyjdzie, to już będzie całkiem innym człowiekiem, już nie będą mu w głowie takie rzeczy. I trzecia sprawa, sprawa Komedy, skazanego na 25 lat za darmo, który Absolutnie był niewinnym człowiekiem. Więc rozumiemy już, dlaczego kara śmierci nie powinna być. Bo nieraz podnoszą ten rewuś nieszczęsny, podnosi, że a bo jak jest ewidentnie, nie ma czegoś takiego jak ewidentność. Jeżeli jest ewidentny, to zwierzę się w klatce trzyma i go się prądem tam, kurde, w więzieniu ogarnia, żeby on do końca życia cierpiał i wiedział, co zrobił. I tacy ludzie, którzy są nie do zresocjalizowania, tak? Oni tam zostają na zawsze, są uwięzieni i to jest najgorsza kara dla takiej swołoczy, która zrobiła krzywdę innemu i nie poczuwa się do odpowiedzialności, żeby go uwięzić i nigdy nie wypuścić. Tyle rzeczy straci, tyle lat na siedzenie i patrzenie w okno. A bo my na to płacimy. Gówno, płacicie na złodziei polityków, którzy miliardami wynoszą kasę na lewe, prawo, to nie płaczecie. A gościa tam, żeby go ukarać odpowiednio, nie, tam w tych podatkach nawet tego nie odczuwacie, więc przestańcie bredzić o tym, że wy na coś płacicie. To są tak nieistotne rzeczy, że takie morza w kroplu potrzeb 30-milionowego państwa, że naprawdę weźcie się, zastanówcie, o czym wy mówicie. To jest raz. Druga sprawa. Sprawa zabójstwa tej biednej dziewczyny, co ją chłop tam też czekałem, patrzyłem, jak to wszystko ogarnia się. Nie chciałem, bo ja za szybko wyroki wydaję, więc czekałem parę dni. Tam była miłosna sprawa. No chłop się zakochał, ona go olała i nieszczęście takie wyszło. Wymuskany, wychuchany, bogaty pańczyk nie chciała go, więc zemścił się, zrobił mu jej krzywdę. Czekamy dalej na sekcję zwłok, czy ją zgwałcił, czy nie. Mama potem tam ktoś mu pomagał, bo to nie jest możliwe. Tam, wiecie, z tego, co tam wygląda, to zostały podłożone znaki. Rozumiem tą rodzinę, rozumiem tą matkę. Straciła syna i do końca życia już go nie odzyska. To jest piekło na ziemi dla rodziców. Rodzic siedzi i się zastanawia, co ja źle zrobiłem, a on po prostu może był zakochany, może odrzuciła jego. Przecież tam było, jak się z nim pokłócę, wracam szybciej, a jak będzie dobrze, to z nim jeszcze chwilę pobędę. Czyli co? Prawdopodobnie doiła go na kasę, tak? Nie wiadomo, jak tam było. Ja nie chcę gadać, co ona, ale to tam było widać, że tam, wiesz, że dziewczyna była z normalnej rodziny, gdzie fryzjerką chciała zostać, a chłop był bogaty i dostał szału, że go taka baba nie chce. No i mamy nieszczęście. A że dręczony, bo tak, tak, męczony, bo tak, bo miał to wszystko, było widać, portale, tak, jak jechali z nim. Wiecie, co jest w szkole, jak się uwezmą na dzieciaka? To jest masakra, no. Sam wiem, bo byłem kiedyś obiektem takich właśnie drwin, to dobrze, że miałem pięści twarde, jak w mordę jednemu drugiemu dałem, to się uspokoili. Ale była dziewczyna Iza taka, no to ją cisnęli strasznie. Bo się boją, że ich będą cisnąć, więc wszyscy się na nią rzucali. No i słuchajcie.
Z miłości. No to było nieszczęście z miłości. Chłopak się zakochał. Ale to się powtarza cały czas, tylko teraz to jest chodliwe, więc opowiadamy. Chłopak się zakochał, tak, został odrzucony. Przecież ja jako romantyk, jak zostałem przez Agnieszkę odrzucony w internacie, to chciałem internat spalić z tymi wszystkimi dziećmi i ją wynieść na rękach z płomieni, żeby ją uratować. No takie miałem, tylko ja zawsze szanowałem ludzi, nigdy bym kobiety nie uderzył, ani nie skrzywdził, ani ten. Wolałem spalić cały świat, ale ją uratować i bym był wtedy księciem na białym koniu i ona by mnie pokochała. Ja ją ostatnio zobaczyłem, to mi ręce opadły, dziękowałem Bogu, że to były tylko fantazje młodego 17-letniego łba, kurde, pustego. No to wyobrażacie sobie, kurde. No i nie dziw się, on miał 16 lat i takie fantazje miał, tylko poszło mu w mrok. No. Ja nie wierzę, że wy też nie straciliście jakiejś miłości, czy nie udało się, nie snuliście planów, co byście zrobili, jakbyście ją dorwali, można by było. Panowie i panie, spójrzcie w lustro i pomyślcie sobie, no, nie jesteśmy święci. Ale ten chłopak się posunął za daleko i dlatego spędzi długie lata w więzieniu i jeżeli będzie miał szansę za 25 lat wyjść, to to będzie 50, 30, 40-latek. To będzie całkiem inny człowiek. Pamiętajcie o tym. Dlatego się daje szansę takim ludziom poprzez te dekady mać szansę zrozumieć, przyjąć na siebie winę, przeprosić sam siebie, wyjść z poczucia winy i się przystosować. No niestety, no. Jesteśmy cywilizowanym narodem. Ludzie, nie po to, żeśmy tyrali tyle na innych, a potem na samych siebie, żebyśmy się do barbarzyńców porównywali. Jeżeli barbarzyńcy przyjdą, my wstaniemy. My jesteśmy Polakami. My nigdy nie byliśmy jakimiś rasistami, nigdy nie najeżdżaliśmy innych. My się przeważnie broniliśmy, ile wlazło i nas Niemcy z ruskimi kurde, chwytali co chwila. No taki nasz los. To myśmy byli pokrzywdzonymi w tym całym świecie. No niestety, przez 100 lat, 200, 300 tak widać. Od rozbiorów. Tak nas pojechali i rozegrali, że już nigdy ciężko. Teraz dopiero mamy szansę mieć coś dla siebie i to jest potężne. No i Czerwona Horda ruszyła ze wschodu. No ludzie, przecież to się kurwa nie da. Nie da się tak żyć. No, wracając do tematu. I trzecią rzeczą, którą już pewnie zapomnieliście, było to nieszczęście tego strażnika więziennego, który zabił wasze dzieci, teściową i sam siebie. Pomyślcie sobie, do jakiego momentu i do czego to może doprowadzić, jeżeli jesteś ciśnięty przez starą, przez teściową, przez babę waszą, nie? Bo wiecie, jak on myślał? Nie będzie, jeżeli ja sobie krzywdę zrobię, tak, to one we dwie zniszczą mi te dzieci. Więc ja zemszczę się, uratuję te dzieci od tej baby, no i sam siebie zabiorę, bo już mam dość. I to jest kolejna tragedia. Powtarzam 1000 razy, nie róbcie takich rzeczy.
Nie jest waszym wrogiem syn. Jeszcze raz, czy córka, nie jest waszym wrogiem swoje dzieci, bo ja rozumiem to myślenie, jak myśli ten człowiek. Jak ja sobie zrobię krzywdę, jak ja się wyloguję, tak, to zostaną te dwoje dzieci i ona ich zniszczy, bo on uważał je za wrogi, matkę i tą żonę swoją teściową, za najgorszych wrogów, które niszczą życie. To jest logiczne, tak każdy myśli. Ja też tak miałem kiedyś, jak myślałem o tej pierwszej żonie, że jak to się działo, tylko ja to w miarę ogarniałem troszkę inaczej, tak? No i chłop postanowił zrobić ostateczną sprawę. Nigdy nie wolno wam robić takich rzeczy. To już mówię wprost. Nie po to powoływałeś do życia, żeby odbierać je. Stary, jeżeli już masz takie ciśnienie, to pamiętaj o tym, że te dzieci mają szansę żyć, bo je dostali od ciebie. Dałeś geny, to je nie odbieraj. Stary, nie jesteś stwórcą. No, to ciężki temat, aż mnie głowa zabolała. Także jeżeli chodzi o te trzy sprawy, no to jest masakra. To się tak podziało, ale teraz powiem wam na koniec jeszcze jedną sprawę. Wiecie, że to się dzieje cały czas. Zdajecie sobie sprawę, że to jest medialne, więc cały czas to grzeją tym, bo są kliknięcia. Ale zdajecie sobie, że jest statystyka, gdzie pokazują non-stop w setkach, dziesiątkach takie zdarzenia. To się cały czas powtarza. Pobicia lekarzy, zabójstwa pielęgniarek, morderstwa dzieci, zabójstwa noworodków. To się wszystko powtarza. Tego jest dziesiątki. Tylko teraz rozmawiamy o tych i grzeją, żeby były wyświetlenia, więc to się staje takim tematem. Więc pamiętajcie, moi kochani widzowie, to jeżeli nie wiecie i chcecie powiedzieć, o Jezu, ja się boję, bo taki weźmie siekierę głowę i mnie zje, to spójrzcie w statystyki. Mamy 30 milionów ludzi u nas, tak? Czy 35 z obcokrajowcami. I jeżeli to się raz zdarzyło na 20-30 lat, to jakie ty masz szanse? No, masz szansę do końca życia nie zobaczyć nigdy przemocy na ulicy. Masz szansę do końca życia nigdy nie zobaczyć morderstwa. Takie rzeczy się nie zdarzają statystycznie normalnemu Polakowi. Trzeba mieć pecha, żeby coś takiego dostać. Więc nie ma co się bać, nie ma co się... Jest od tego nasz system. On działa jak działa, ale działa naprawdę ogarnięty, tak? Jest. Jest nasza, kurde, władza, jest policja, to wszystko płacimy ciężkie podatki na nich wszystkich, żeby to wszystko ogarniali. I nie dajcie się wyprowadzać w błąd pismakom i tych wszystkich, co tutaj na zasięgu straszą, wiecie, bomba atomowa już się zaczęło, znamy Atorka, nie? Jezu, ja go słuchałem kiedyś, jak mi wstyd, że ja traciłem czas na te jego brednie. Ale ja go już słuchałem, zanim się odkleił, tak. Jeszcze go słuchałem, tak w miarę normalnie gadał. I do moich opowieści, jak macie tam w playliście moje opowiadania, to tę zieloną poświatę słuchałem, co on tam gada, bo sobie potem pisałem opowieści. Jakaś fajna spiskowa teoria, to ja sobie opowiadanie pisałem, nie? No to tak, ale już jak zaczął bredzić o tych, jak Jackowski, obydwa, kurde. No także, moi drodzy, No smutne to wszystko. Smutne i tragiczne. Niestety w tą stronę idzie i to tak było, jest i będzie. Musimy być dobrzy dla naszych bliskich, dobrze patrzeć, dobrze ogarniać, tak? I spokojnie na to wszystko reagować, nie bać się, bo nas rozgrywają tym lękiem, nas szczują jednych na drugich, idą wybory, dobrze zagłosujcie, ja się nie mieszam w to, ja miałem dziadka polityka, także ja znam od tej drugiej strony ten cały świat, więc dla mnie każda polityka jest ok, dla mnie każdy polityk jest spoko. Powtarzam jeszcze raz z pełną świadomością, każdą partię kocham i każdego prezydenta, tylko się ode mnie odpierdolcie. Politycy, polityk, rozumiecie? Płacę te podatki, kiedy trzeba, za to, żeby mieć spokój i móc żyć po swojemu. Naprawdę. Ja tak uważam, dlatego nie pozwalam na moim kanale, na live'ach rozmawiać o polityce. To wszystko, moi kochani. Do następnego razu.